Dzień dobry, dzisiaj witam Was nie ze swojej zagrody, a z samochodu. Siedziałem w pracy jak na rozgrzanych węglach przez ten upał, czyli tak w przenośni i dosłownie. A to dlatego, że spieszę się do swoich koni, żeby im zrobić małą sesję relaksacyjną chłodzącą. Bo mamy upał 33 stopnie w tej chwili w samochodzie widzę. Natomiast one na tym słońcu po prostu pewnie umierają z gorąca. No ale przez Polski Ład niestety ta branża pracuje dłużej <laughs> niż pracowała przed Polskim Ładem. Tylko się przebiorę, już do nich lecę. Konie na pewno są tutaj. W tych temperaturach to one na łąkę nie schodzą, dlatego że w tej trawie to jest siedlisko much, gzów i innych komarów, które po prostu kiedy one zejdą na dół, <clears throat> mają piękną pożywkę. A nie, zeszły na dół, więc muszę je zawołać. Dzisiaj nagrywam z klaty. Nabyłem w drodze kupna akcesoria do GoPro i mam takie szeleczki. No chodźcie, chodźcie. Już je widzę. Może i wy je zobaczycie, tam gdzieś na dole. Idą pierwsze dwa łaciaki, srokacze. No dobra, ja w międzyczasie sobie rozwinę wąż i zafunduję im spa chłodzące. Istotne w tym jest to, że żeby chłodzić te konie od kopyt w górę i to tak <clears throat> niegwałtownie, Żeby nie doszło do jakiegoś szoku termicznego. Słyszeliście o czymś takim, kiedy ludzie rozgrzani bardzo wskakują do wody. Jest woda. No chodźcie, chodźcie, chodźcie dziewczyny, chodźcie. Chodźcie. Mama Poko, córeczka Lucy, tam babcia Lancy i na końcu mama Libra i najmłodsze dzieciątko Lili. Zobaczycie, pokażę wam. Zacznę od Poko, to chłodzenie, a zobaczycie, jak moja najstarsza klacz Lancy, zazdrośnica jedna, będzie nieśmiało podchodzić. Ona jest taka, że kiedy czyszczę inne konie, to podchodzi i podstawia się do tego czyszczenia. O, ile much na niej siedzi, zobaczcie. O Jezus. To jest ta przywara tych upałów. No nic, po chłodzeniu ochlapię je, popryszczę środkiem przeciw muchom. Wezmę sobie uwiąz. Też ważna rzecz, żeby nie trzymać przy jakiejś robocie konia bezpośrednio za kantar, dlatego że kiedy on się szarpnie, to macie krótką rękę do tego, aby zamortyzować to szarpnięcie. Natomiast jednak kiedy jest ten uwiąz, to macie około 1,5 metra na to, żeby przygotować się. Jest to ułamek sekundy, ale to wystarcza. Przy koniach trzeba mieć refleks. No masakra, ile tych much. No ale dobrze, rozpoczynamy, tak jak mówiłem, od Poko. A najfajniejsza będzie na koniec, co ją zostawię. Lucy, bo ona po prostu niczego się nie boi, ale pryskania środkiem na muchy tego dźwięku spryskiwacza po prostu szaleje. Czekaj, nie uciekaj. Najpierw nóżki od dołu, tak jak mówiłem. Woda w wężu jest ciepła, ale zaraz się ochłodzi.
Pochłodzą się, a następnie kiedy podeschną, to ja je po prostu wezmę i zabezpieczę przed muchami, tymi gzikami. To tak boli, kiedy one gryzą. No nie wiem, nigdy żaden koń mi się nie poskarżył i nie powiedział, jak to boli, ale wiem, kiedy mnie ugryzie, jeszcze do tego w takim miejscu najbardziej głupim z tego punktu widzenia to jest tu. Nie wiem, czy widzicie. Albo gdzieś tu w kostkę, albo w łokieć. To są takie miejsca, że po prostu masakra. No, widać, Lancy nie podchodzi, bo ola, hola, hola. Ola, hola, hola. No, turlały się w ziemi, w piachu. Robią to konie dlatego, że wtedy ta warstwa tego piasku, która jest na nich, chroni je przed ukąszeniami owadów. Słonie też tak robią, że w błocie się turlają, a kiedy one się turlają, to wtedy to błoto zasycha i tworzy na nich taką skorupę. No Lancy tutaj z tyłu to już czeka. No dobrze, Poko. Tobie już wystarczy. Grzecznie stoi, bo jej to dobrze robi po prostu. Ja też marzę dzisiaj już o tym, żeby wskoczyć pod jakiś chłodny prysznic w tym upalnym dniu. No nie sposób nie wspomnieć pana Kazika z kanału Kurnik Kazika, to on mnie dzisiaj zainspirował tą robotą. Po obejrzeniu jego odcinka o tym, jak temperatury działają na jego kury, pomyślałem o tym, żeby przyjemność zrobić moim koniom. No kury wody jakoś tak nie lubią, przynajmniej tak on mówi. Więc robim co możem, panie Kaziu, robim co możem.
Nie wiem, chyba mogę powiedzieć, że już się zakumplowaliśmy jakoś tak przez tego YouTube'a. Panie Kaziu, będzie pan w Pomorskim, to niech pan nie rozbija motocykla, niech panu żadne sarenki nie wyskakują na drogę, tylko niech pan zajeżdża na zimny łyk no wody. Chodź, Lancy. Chodź, ty już czekasz, prawda? Każda z was czeka. Aj, śliskie ręce. I też to robię w kolejności w tej chwili takiej, jaka jest tu hierarchia w tym moim statku. Nie, żebym to miało jakiś taki ogromny wpływ, bo w teorii powinno być tak i jest w praktyce, mogę powiedzieć, że kiedy przychodzę tu do nich, to jakby ta hierarchia się zmienia i to ja staję się dla nich przewodnikiem alfa. <clears throat> Często spotykane określenie w naturalu. Obawiam się tego też, że jak je tak spłuczę, to one właśnie wykorzystując ten swój mokry stan, wytarlają się w piachu, żeby stworzyć tą ochronną skorupę. A tego bym nie chciał. Ale powiem tak, jeśli to zrobią, to czyścić ich nie będę na pewno do jutra. <clears throat> Ta pogoda ma się utrzymać do końca tygodnia. O, dobrze dziewczynom, nie? Dobrze. Liberka już czeka, o zobaczcie, widzicie, jak ona tutaj czeka i wodę. O, jak pięknie. No dobra, Lancy. Mała podchodzi. Tak przy okazji ją wyśmigam razem tutaj przy Librze. Bo po prostu ona pewnie będzie mi uciekała. Miesiąc i tydzień ona ma. No, nie uciekasz? No fajnie, że nie ucieka. Zobacz, to chłodzi. Ona za chwilę sama pozna, że to jej nie zabija i będzie tutaj się bawić ze mną. O, już proszę. Najciekawsza zabawa będzie z Lucy, bo ten mały cholernik. Hola, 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 hola.
Chłodna woda, zimna woda koniom nie szkodzi, deszcze nie szkodzą. Jedyny mróz nie szkodzi, są odporne, zresztą tak jak są chowane w takiej wolnowybiegowej metodzie, to one po prostu są zahartowane. Jedyne, co może im zaszkodzić, to jakiś deszcz i zimny wiatr. Często wieją takie zachodnie wiatry, ale wtedy one sobie szukają miejsca, gdzie mogą się przed nim schować. No, mała. To dobrze robi, dobrze to robi. <laughs> O, już się tarza Koko. Oj, to jest właśnie to. Za chwilę zrobi to Lancy i tak one to będą robiły. Ale niech se zrobią, skoro mają se ulżyć. Teraz idę po Lucy i tu będzie ciekawostka fajna. Chodź tu, Lucy. Hola, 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 hola. Hola, hola, hola. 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 O właśnie, już trzecia się turla. Chodź tu. No chodź tu, Lucy. Chodź tu, no chodź tu. Zrobię ci dobrze. Tak trochę to ciśnienie zmniejszę. O i proszę bardzo, zaczyna się bieganina. Ale jest tylko taki, jak to się mówi na taki drobny deszczyk. Kapuśniaczek. Kapuśniaczek. No zobacz. Dobrze ci. Mają do siebie, że kiedy coś z nimi się robi, to po jakiejś chwili zaczynają to akceptować. Oczywiście, jeżeli to nie sprawia im bólu jakiegoś. O, jak dobrze, co? Dobrze, co? Już kończę, już kończę.
Pięknie, pięknie. No dobrze, moi drodzy, widzieliście spa chłodzące na konie. Teraz powinienem wziąć ściągaczkę. Ale dobrze, tak je zostawiam. Wracałem z pracy, samochód pokazywał mi 33 stopnie. W Polsce podobno określa się jako upały, gdy temperatura przekracza 30 stopni. Więc mamy dziś upalny, proszę Państwa, dzień. I z tego miejsca żegnam Was, mówię Wam do widzenia. Oczekuję, że do zobaczenia. I co? Już jest wszystko w porządku, tak? Proszę bardzo. Będę wdzięczny za każdego lajka, za subskrypcję kanału, o ile trafiliście tutaj pierwszy raz. A już niedługo zamierzam nagrywać cykl pod tytułem Z końskiego grzbietu, gdzie niewiele będę gadał, a będę pokazywał Wam miejsca, piękne miejsca, w których bywam na koniu i co tam się dzieje. No, opuść główkę, ukłoń się widzom. Tak, no pięknie. Tak.